Witam w moim nowym programie kulinarnym Maciej, nie piernicz, tylko gotuj. Dzisiejszy program sponsoruje literka T jak tortilla i cyferka siedem. Dlaczego siedem? Dowiecie się później, albo i się nie dowiecie. Do przygotowania naszego dania będziemy potrzebowali oczywiście piersi z kurczaka, pomidora, cebuli, papryki, czosnku, sałaty lodowej, oleju kujawskiego jogurtu i majonezu oraz, oraz awangardy w kuchni ostatniego czasu, yy, czyli danie na dziś kebab z sosem czosnkowym. Nie należy też zapominać, że najważniejsza jest tortilla. Bez tego nie jesteśmy w stanie zrobić naszego pysznego dania meksykańskiego, można go tak nazwać, ponieważ to tortilla wywodzi się z Meksyku. Nie wiem, czy wszyscy wiedzą o tym. Także nie będę już więcej mówił, przejdźmy zatem do produkcji naszego ulubionego dania. Danie nasze jest o tyle łatwo przygotować z tego względu, że jeśli mieszkacie w centrum miasta, można łatwo je przygotować. Tuż za oknem jest sklep, w którym można zakupić wszystkie nasze produkty yy, potrzebne do przygotowania tego przepysznego dania. Zaczniemy od piersi kurczaka, jest to jedno z podstawowych produktów. Rozcinamy sobie ją wzdłuż, oczywiście wcześniej yy, opatroszyłem ją, że tak powiem, z wszystkich chrząstek, kości i tak dalej. Także kroimy sobie ją wzdłuż w paseczki. Tak to właśnie wygląda. Zobaczcie, mam taką niewygodną pozycję, ale tak, żebyście mnie stale, stale widzieli i yy, pierś z kurczaka też. Także proszę bardzo, tutaj kroimy. Jeśli chodzi o grubość, tak na centymetr wzdłuż kroimy pierś i też na centymetr około w kosteczkę tą pierś kroimy tak właśnie przygotowaną. Nie musi być ona najmniejsza, nie musi być w paseczki cieniutko, z tego względu, że ona jeszcze na tej patelni tam się wysmaży z mniejszą objętość. Już proszę bardzo, przekładamy i oto pierś już jest gotowa, pokrojona, fajnie. Najważniejsza jest teraz marynata, przejdziemy do zrobienia marynaty. Aby wykonać marynatę, potrzebujemy miseczki oczywiście, tak żeby można ją wymieszać, oleju kujawskiego, najlepszego, trzy łyżeczki tego oleju. Okay. I awangardy w kuchni, jak już powiedziałem, kebab z sosem czosnkowym otwieramy, wsypujemy całą zawartość torebeczki do tego oleju i dokładnie mieszamy aż do uzyskania jednolitej barwy.
Ciekawostką dzisiejszego programu jest to, że odwiedzi nas Magda Gessler. Yy, powiedziała, że przyjdzie spróbować tego, co dzisiaj tutaj ugotujemy. Także bardzo się cieszę, jest to dla mnie bardzo ważny gość. Mam nadzieję, że się zjawi. No i proszę, tak oto wygląda marynata. Następnie bierzemy sobie naszą przygotowaną już pierś pokrojoną. Całą tą marynatę przelewamy do naszego kurczaczka. No i teraz wszystko musimy dokładnie wymieszać, pozostawić na parę minut, tak żeby się, jak to babcia mawiała, przegryzło. Za chwileczkę zajmiemy się kolejnym produktem. Kurczak jest zmarynowany, niech sobie poleży troszeczkę, dojdzie do siebie. Mamy takie grudki tutaj, to są właśnie przyprawy zioła, które takie orientalnie nadają smak temu kurczakowi. Za chwileczkę będziemy go wrzucać na patelnię. Tymczasem zrobimy sobie sos czosnkowy. Do wykonania sosu czosnkowego będziemy potrzebowali jogurt naturalny. Na opakowaniu do tego Fixa Knorr jest napisane, że trzy łyżeczki. Ja jeszcze osobiście dodaję dodatkowo kilka ząbków czosnku, więc tych łyżeczek majonezu i yy, jogurtu naturalnego dam troszeczkę więcej. Wsypujemy tą część drugą Fixa Knorr. Dokładnie mieszamy. Tak jak wspomniałem, mój czosneczek dodatkowy. I jeszcze dosypuję, tu mamy w pudełku po lodach ostatnio yy, koperek. Także czasem to jest taka zmyłka dla dzieci, którzy yy, majstrują przy lodówce, szukają lodów, patrzą, a tam koperek właśnie. Także Proszę bardzo. I oto jest nasz sos czosnkowy prawie gotowy. On też niech sobie troszeczkę poleży, ten czosnek niech puści troszeczkę aromatu. I proszę bardzo, ok. Wracamy na antenę. Niestety bateria mi padła, więc musiałem podładować aparat. W międzyczasie zadzwoniła niestety do nas Magda Gessler, która powiedziała, że nie może dotrzeć do nas, do programu. Otwiera właśnie nową restaurację McDonald's we Wrocławiu, więc niestety nie może tutaj być z nami. W tym międzyczasie też przygotowałem dla Was wszystkie te produkty. Już nie będę opowiadał, jak kroiłem pomidora, jak kroiłem cebulę, paprykę czy sałatę lodową. Dlatego zaczniemy przygotowywanie tortilli i konsumpcję. Nie będę tutaj smażył całej porcji. Skoro Magda nie przyjeżdża, zrobię tylko dla siebie jedną porcyjkę. Kurczaczka smażymy przez parę minut. Taką oto gotową tortillę możemy sobie już położyć na talerz. Nakładamy sobie tego oto kurczaka, którego przygotowaliśmy wcześniej. Odrobinę sałaty lodowej. Należy pamiętać, żeby to wszystko było mniej więcej na środku. Pomidorek, cebulka, papryka. Oczywiście dodatki możecie dodawać takie, jakie lubicie. Może być tego więcej. Sos czosnkowy, który przygotowywaliśmy wcześniej. I tortillę zawijemy najpierw od dołu do góry. Zostawiamy odrobinkę miejsca. Prawą część i lewą. Proszę bardzo, tak to wygląda. I możemy sobie to położyć na dekoracyjny talerz tutaj. Proszę bardzo. I tak gotowe danie wygląda. Życzę smacznego.